Let's go!
Dobra robota.
Okay, boys, get your gear. We're heading back to camp.
Zbierajcie sprzęt i do obozu.
Jocko!
Jacko.
Jocko!
Boss!
We're heading back.
Wracamy.
Yeah, I'll be there in a minute.
Don't be long.
Jeszcze chwilę.
It's getting dark.
Ściemnia się.
Come on, you sucker! Come on, let's move, let's go! Jeez. Damn tree huggers.
Cholerny łańcuch.
Hey, guys!
Chłopaki,
Give me a hand, help me!
pomóżcie mi.
Guys! Hey, somebody give me a hand! Ah! No! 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 God, no! Please, no!
Czynnik PSI.
There is a well-known legend about giant ape-like creatures roaming the woods of the Pacific Northwest, walking upright and exhibiting a high degree of intelligence.
Dobrze znana legenda o stworze podobnym do małpy wędrującym po lasach północno-zachodniego wybrzeża, chodzącym pionowo i obdarzonym inteligencją.
Sightings, photographs, film and video footage, as well as footprint molds and hair samples, all comprise compelling evidence that might indicate the Sasquatch could really exist.
Obserwacje, zdjęcia, filmy, nagrania wideo, odciski stóp, próbki włosów. Wszystko to stanowi dowody wskazujące, że wielka stopa może istnieć.
A man-beast, not quite simian and not quite human.
Pół małpa, pół człowiek. Coś pomiędzy.
Something strangely in between.
We gotta punch our way to the ridge before first snow, and that idiot's gonna put us way behind schedule.
Ustaliliśmy robotę do pierwszych śniegów, a ten idiota nadrabia plan. Pewnie się upił i zszedł z drogi.
Jacko probably just got drunk as a politician and wandered off, boss.
Jesteśmy tu zbyt długo.
We've all been up here too long.
Yeah, well, we ain't going home till the job's done.
Nie wrócimy do domów, nim nie skończymy.
Tree huggers or not.
Tutaj!
Got him!
Jacko? Jack? Jack?
Nie zabijaj mnie!
He's alive, boss.
Żyję.
Looks like he ran into a little present from our protesters.
Mały prezent od ekologów.
Cut him down.
Odetnijcie.
I saw it. I saw it right here.
Widziałem to.
It came right up to me.
Podeszło do mnie.
You saw what, Jacko?
Co?
The Bigfoot!
Wielka stopa.
Right here, real as goddamn life!
Hey, there's nothing funny here.
To nie jest zabawne.
I swear to God, if you've been boozing again, I'm gonna ship you back to Nelson tomorrow.
Jeśli znowu się zachlasz, wyślę cię z powrotem.
I'm not lying, boss.
Nie kłamię.
He came right up to me, growling.
Szła tu, warczała.
It must have been 7 feet tall if it was a goddamn inch.
Miała ponad 2 metry.
Hey, boss.
Szefie, spójrz na to.
Think you better take a look at this.
I told you!
A nie mówiłem?
Real as goddamn life!
Don't anybody touch anything.
Nie dotykajcie niczego.
The company's gonna want to look at all this.
Firma zechce to zobaczyć. Wynoście się, mordercy drzew.
Case file number 260140, case manager Connor Doyle.
Sprawa 260140. Przybyliśmy na miejsce budowy drogi zbadać twierdzenia o pojawieniu się człekokształtnego zwierzęcia.
We've arrived at a remote road building site to investigate several claimed sightings of a humanoid animal in the area.
Mamy zidentyfikować i obserwować stworzenie.
Our objective is, if possible, identification and observation of the creature.
That certainly was a nice situation.
Ładnie to wygląda.
Always is when big business meets Mother Nature.
Biznes spotyka matkę naturę.
Oh, come on, they're just building a road to access a hydro dam 200 clicks east.
Budują drogę do tamy 200 kilometrów na wschód.
Oh, just a road through the last pristine habitat of several species.
Przez ostatnie dziewicze siedlisko kilku gatunków.
Advanced security reports say that the conflict is intense, but so far peaceful.
Raport mówi o narastaniu konfliktu, ale pokojowym. Sprowadzili więcej prawników? Gliny nie wystarczą? Oszczędźcie drzewa!
Tell you, Professor, you're on a fool's errand and you're not the only fool around.
To robota głupiego. Nie jesteście jedynymi.
How long have the protesters been here?
Jak długo są tu demonstranci?
Arrived about a month after we did.
Przyjechali miesiąc po nas.
Chained themselves to trucks when we tried to get in here to set our camp.
Przywiązywali się do ciężarówek, kiedy budowaliśmy obóz.
They haven't gone since, and I don't expect them to either.
Nie przychodzili tu. Teraz wbijają szpikulce.
Now they're putting spikes in trees.
See, some of the more radical environmentalists are putting iron spikes in the tree trunks to stop chainsaws.
Wbijają stalowe szpikulce w pnia, by utrudnić ścinanie.
Rips the chain right off in mid-cut.
Zrywają łańcuchy pił.
Jacko hit one the night that he saw the creature.
Jacko trafił na jeden w noc, kiedy spotkał potwora.
What exactly did you see when you were out there looking for Jacquard?
Co dokładnie widzieliście?
A big animal walking upright through the trees.
Wielkie zwierzę między drzewami.
Was it a bear, perhaps?
Może to niedźwiedź?
I don't know what I saw.
Nie przyjrzałem się.
I didn't get a good look at it.
Ale coś widzieliście.
But you all saw something.
Gentlemen, nobody's come this far into the valley to build a road before.
Nikt nie zapuszczał się tak daleko w dolinę.
The hydro company asked me to find the toughest team of workers I could find.
Prosili mnie o znalezienie najtwardszych pracowników.
Half of them wanted to go on that day.
Połowa chciała potem odejść.
I had offered them bonuses just to stick around.
Zaproponowałem im ekstra premię.
What the hell else was I going to do?
A co miałem zrobić?
Damn tree huggers. They laid that trap for me.
Cholerni ekolodzy zastawili pułapkę.
And trust me, you don't want to be hanging from a tree like some fool when that thing comes looking for dinner.
Nie chcielibyście wisieć na drzewie, kiedy to szuka obiadu.
So it came right up to you.
Szło na ciebie?
Like a Kodiak bear wanted to rip your head off.
Jak grizzly chcący oderwać ci łeb.
Except no bear I know looks at you straight in the eye like this one did.
Ale to nie wyglądało jak niedźwiedź.
Didn't attack, it just left you alone?
Nie zaatakował?
I was so scared I must have passed out.
Zemdlałem ze strachu. Myślał, że nie żyje.
Must have thought I was dead or something.
Jeez, I haven't seen one of these since I was in the Boy Scouts.
Nie widziałem tego od czasu skautingu.
Poor bugger hung there for 2 hours.
Wisiał tu 2 godziny.
At least he's alive.
Ale żyje.
Yeah, this is a professional job.
Zawodowcy wiedzieli, co robią.
Whoever did this knew what they were doing.
And had a size 28 shoe.
I rozmiar buta 69.
Those are big tracks there, OQ.
Wielkie ślady.
Yeah, but look, I've studied these Bigfoot tracks from all over the Pacific Northwest.
Studiowałem ślady wielkiej stopy z całego terenu, a takich nie widziałem.
I've never seen this before.
What, tracks this big?
Tak wielkich?
Two distinct sets of tracks in one place.
Dwa różne w jednym miejscu.
Could be there's more than one creature out here.
Może być ich więcej niż jeden.
I'm not buying it.
Nie kupuję tego.
Bigfoot is just a hoax cooked up by the construction company to scare us off.
Wymyśliła go firma budowlana, aby nas wystraszyć. To fikcja.
It's just fiction.
What about something cooked up by you to scare off the road crew?
A może to wymyślił ktoś z was?
Look, I would never risk our movement's credibility like that.
Nie kompromitowałbym ruchu.
I'm going to win this battle through protest and raising awareness.
Wygramy tę bitwę, budując świadomość.
Hearts and minds, Professor.
The foreman Rehnquist claims that your people planted iron spikes in the trees, destroy their equipment.
Pana ludzie wbijają stalowe szpikulce w drzewa, niszczą sprzęt.
No one in my organization would stoop that low.
Nie zniżamy się do tego.
What about someone outside your organization?
A ktoś oprócz was?
We don't work for Rehnquist or the company.
Nie pracujemy dla firmy, jesteśmy niezależni.
We're independent.
All right. There were two wingnuts we tossed out 3 weeks ago.
3 tygodnie temu było tu dwoje świrów.
Where'd they go?
Dokąd poszli?
Deeper in the bush.
W głąb buszu.
If anyone's seen your beasts, it's them.
Mogli widzieć bestię.
Seems Brad and Nancy are pretty adept at living off the land.
Brad i Nancy świetnie sobie radzą.
I bet they haven't gone too far.
Nie są daleko.
That's far enough.
Dość tego.
Good instincts.
Przeczucie?
Okay, you've got our attention.
Zwróciłeś naszą uwagę.
Are you Brad Harper?
Brad Harper?
Stay right where you are.
Nie ruszajcie się.
We just want to talk, that's all.
Chcemy porozmawiać.
We've got nothing to say to you.
Nie ma o czym.
Relax, Brad. They're just Bigfoot hunters.
Spokojnie polują na wielką stopę.
You don't seem surprised to see us.
Nie jesteście zaskoczeni.
I figured Mullen would crumble under any pressure, so we have to be careful out here.
Nie wierzymy Mullenowi. Musimy być ostrożni.
What exactly are you doing out here?
Co tu robicie?
Those hydro
Ci